Tak, jeśli kliknąłeś, to interesujesz się tym tematem podobnie jak ja. Nie wiem, czy podobnie jak ja go zgłębiłeś, zgłębiłaś. Natomiast ja to zrobiłem i dzisiaj pogadamy o tym, co o Holandii wiadomo od dawna, ale nie do końca ludzie zdają sobie sprawę z konsekwencji, jakie to ze sobą niesie. Będę przede wszystkim mówił o tej ciemnej stronie tego interesu, bo wiadomo, że pozytywy również istnieją, ale zacznijmy od samego początku. Dlaczego i kiedy zalegalizowano prostytucję w Holandii? Otóż stało się to pierwszego października dwutysięcznego roku. Wtedy też wprowadzono ustawę, która zniosła zakaz prowadzenia domów publicznych, więc od tego momentu, po pierwsze, pracownice mogły legalnie pracować w domach publicznych lub prowadzić jednoosobową działalność, że się tak wyrażę. Pierwsza rzecz, która do tego doprowadziła, to pragmatyzm. Holendrzy stwierdzili, że jeśli coś i tak istnieje, to po co tego zakazywać, skoro można to kontrolować? Drugą bardzo ważną rzeczą była ochrona pracownika, zapewnienie bezpieczeństwa, dostępu do opieki społecznej, no i zapewnienie umów. Trzecią, jedną z najważniejszych rzeczy w tym wszystkim była walka ze zorganizowaną przestępczością, ponieważ to to najbardziej męczyło holenderski rząd, to z tym nie potrafili sobie poradzić. Chodziło przede wszystkim o nielegalny handel ludźmi i zmuszanie do prostytucji, bo nie wiem, czy wiecie, to dzieje się do dziś. Oczywiście w wielkim stopniu ograniczono ten proceder, natomiast do dziś z Europy Wschodniej i z Azji zwabiane są kobiety różnymi ofertami pracy, natomiast często kończy się to przymuszaniem po prostu do prostytucji i przetrzymywaniem nielegalnym w domach, które nie są zarejestrowanymi domami publicznymi. Czwartym, troszkę mniej istotnym punktem będzie tutaj tradycja tolerancji w Holandii. Holandia od dawna, jak wiemy, stosuje liberalne podejście do spraw społecznych. No i tutaj nie zrobiono wyjątku oczywiście. Piątą i najważniejszą rzeczą w tej kwestii były oczywiście no, względy ekonomiczne. Holandia stwierdziła, że to jest tak wielki biznes w skali całego kraju, że opodatkowanie go sprawi, że wpłyną ogromne pieniądze do budżetu państwa i to się oczywiście udało osiągnąć. Jednym z odłamów ekonomicznego sukcesu tego kraju jest właśnie gałąź prostytucji i seksturystyki, więc no tutaj nie można wykluczyć tego argumentu. Argument wpływów do budżetu państwa dla wielu krajów jest najważniejszy, więc tutaj oczywiście nie obyło się również bez tego. Aspekt finansowy przy skali tej nielegalnej działalności przed rokiem dwutysięcznym no, był jednym z głównych powodów, dla których zdecydowano się na to. Ale słuchajcie, Pogadajmy o tym, co jest mniej zauważane przy tym całym procederze. Pomówmy o tym, o czym się nie mówi na co dzień. Wiecie, strony internetowe są jak najbardziej legalne. Jest taka strona, tutaj wam się ona wyświetli, która no nie od dziś zapewnia ogromną bazę kobiet, nie tylko zresztą kobiet, ale to o kobietach głównie chciałem dzisiaj mówić. I słuchajcie, rodzi to pewien problem. Postanowiłem pogrzebać głębiej w czeluściach internetu. Ta strona oczywiście jest jedną z najbardziej popularnych stron w Holandii, więc no baza ludzi zarejestrowanych na tej stronie jest ogromna. I niestety mamy tam filtr. Poczyniłem pewne poszukiwania i okazuje się, że no więcej niż tysiąc pięćset kobiet na tej stronie oferuje seks bez zabezpieczenia. Słuchajcie, to może nie byłoby takie straszne. Powiecie, no tak, ale każdy jest kowalem własnego losu. Jak ktoś woli bez, to przecież niech robi to bez. Nie wiem, czy rozumiecie skalę tego, natomiast jedna z tych kobiet miała pięćdziesiąt komentarzy. W tych komentarzach bardzo wyraźnie ludzie zaznaczali, że są kimś w rodzaju kolekcjonerów tego typu kobiet, a z tą kobietą już obcowali kilkukrotnie. Słuchajcie, weźcie pod uwagę, że te pięćdziesiąt komentarzy to jest nic w skali tego, co ona potrafi zrobić w skali roku. Biorąc pod uwagę, że dziennie przyjmie tylko pięciu klientów, bo te kobiety często pracują codziennie, w skali miesiąca jest to już sto pięćdziesiąt osób. Teraz pomnóżcie sobie to razy dwanaście miesięcy, a później weźcie pod uwagę, że wszyscy ci mężczyźni współżyli z tą kobietą bez e, zabezpieczenia. Moim zdaniem problem jest ogromny. E, przytłaczająca jest liczba komentarzy, przytłaczająca jest liczba ogłoszeń, które oferują dosłownie wszystko, łącznie z seksem bez zabezpieczenia. Ja myślę, że ta bańka w pewnym momencie pęknie. Problem jest ogromny. Nagrywam ten odcinek, ponieważ, tak jak mówię, nie, nie jesteśmy sobie oczywiście, nie jesteśmy w stanie jako ludzie wpłynąć na problemy związane e, z seksturystyką i przestępczością zorganizowaną. Natomiast kobiety moim zdaniem powinny uważać, na jakie oferty w Holandii odpowiadają i dokąd się udają. Natomiast to, co chcę zaznaczyć w tym materiale, to to, żebyście wy, przede wszystkim kieruję się tutaj oczywiście do mężczyzn oglądających ten kanał, żebyście nie ulegali pokusie współżycia bez zabezpieczenia w Holandii. Słuchajcie, przed wami były tysiące. Ci mężczyźni nie są sprawdzani przez te kobiety. Te kobiety nie są sprawdzane przez tych mężczyzn. Skala problemu moim zdaniem jest tak wielka, że za niedługo po prostu ta bańka pęknie.
Ja nawet nie chcę zagłębiać się w statystyki. Oczywiście rząd, legalizując prostytucję, chciał przeciwdziałać roznoszeniu się chorób wenerycznych. Chciał mieć większą kontrolę, zapewnić badania lekarskie i to się wszystko udało. I tak jak większość kobiet na tych portalach wyraźnie zaznacza, że żadnych dopłat nie przyjmie i proszę nie pytać mnie o seks bez zabezpieczenia, bo po prostu takich usług nie świadczę. Tak jednak zatrważająca ilość kobiet bez problemu proponuje wszystko w cenie. Uważam, że jest to bardzo niebezpieczne. Uważam, że chwila radości nie jest warta tego, żeby mieć konsekwencje przez resztę swojego życia. Zwłaszcza, że możecie być nieświadomi tego, że jesteście nosicielem takiej choroby, jaką jest H I V. Ja wiem, że można z tym żyć. Ja wiem, że w tej chwili są na to leki. No ale czy chcielibyście każdego swojego partnera w przyszłości informować o tym, że jesteście chorzy? Możecie mi wierzyć, że ta choroba to nadal temat tabu. Ta choroba nadal kojarzona jest niestety z wielką nieodpowiedzialnością, jaka za tym idzie. Więc wielu partnerów po prostu, nawet jeśli się zakochacie, wam odmówi bycia z wami. Stąd mój apel, słuchajcie, dbajcie o to, nawet jeśli używacie Holandii do te- seks turystyki, po prostu dbajcie o to, żeby ten seks był bezpieczny. Dbajcie o to, żeby nie stać się przypadkiem nosicielem. I dbajcie o to, żeby po prostu nie odbiło się to na całym waszym życiu. Ja po godzinie spędzonej na wertowaniu komentarzy byłem w ogóle wstrząśnięty ludźmi, którzy nazywali te kobiety trofeami, mówili, że na pewno wrócą, mówili, że było super i warto było wydać te pieniądze, po czym gdzieś tam kilku z nich wspomniało, że jeżdżą po całej Holandii i polują na takie, na takie okazy jak ta kobieta na przykład, bo ta była akurat powiedzmy ładna, była Azjatką i tak dalej. Słuchajcie, no jest to zatrważające. Prawdopodobnie ci mężczyźni no, są po prostu chodzącymi e, bazami danych wirusów i, i wszelkich innych uaktualnień, więc po prostu nie radzę wam podejmować pochopnych decyzji i wskakiwać na główkę na tą głęboką wodę, bo wielu z was może się wydawać, że kobieta będzie zadbana, będzie mieszkała w ładnym apartamencie. Oczywiście, o, często tak jest, one pewnie zarabiają mnóstwo pieniędzy, więc warunki, w jakich przyjmują, na pewno będą się kojarzyły z czystością, wiecie, z higieną. Natomiast jeśli w tych usługach jest niestety seks bez zabezpieczenia, no to musi wam się zapalić czerwona lampka, słuchajcie.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dziękuję za to, że jesteście ze mną. Kanał ma już ponad trzy i pół tysiąca subskrybentów po trzech miesiącach. To, co się wydarzyło, jest naprawdę niewiarygodne. Mam mnóstwo pozytywnych komentarzy, mnóstwo lajków i na live'ach jest Was bardzo wielu. Bardzo lubię zresztą te live'y. Dziękuję Wam, że ze mną jesteście. Życzę Wam miłego dnia i trzymajcie się. Do zaś. Hej.